Rowerem i spędzić czas w jeziorze. Bardziej jeziorze chciałam spędzić czas.
Tak, ale za zimno jest. Na rowerze nie dasz rady w śniegu jechać.
I teraz.
No nie da rady na dworzu. Rowerem w śniegu? No gdzie?
<laughs> Będzie zabawnie.
Mhm.
Pomożemy. Um, wygląda się bałwan. <laughs>
Oj, uciekł jej liść.
Fajnie wygląda bez. Tylko lepiej wygląda. Jak, jak ktoś na ciebie to właśnie nasza to jest stoi babcia?
<laughs>
Czy jesteś stoi babcią?
Aha, no dobra, idziemy.
Ty młodsza, ja tylko... A jestem mamą, sorry. A to jest sorry. Moim dzieckiem.
Moim dzieckiem.
Ma.
No.
Może te dwa ułać?
No mogę.
Okej, ułaj te dwa. Te ten.
No dobrze już. No jeszcze nos musimy zrobić. Z czego ty chcesz nos zrobić?
Marchewki!
A ja nie wiem, czy ja mam marchewkę w domu.
Weź!
No dobra.
Połóż tutaj aparat. Będzie tutaj Olaf.
No.
Jak brakuje nosa, trzy marchewki i będzie papaczek Olaf. A to jest czubek od O. Olaf też ma czubek?
No.
Ej, zapomniałaś o czymś.
O czym?
Na nakrętki i buzię.
Ale buzi nie! Zostaw tak, jak on jest!
A nakrętki?
Ale jedna nakrętka mu wystarczy.
To ci zrobię uśmiech. Patrz. Mm, smutny jest. To są jakiś ciap świąteczny.
Nie, bo ciocia je ma zrobione na ten, na trytytki. No, Lala.
Ale to spadają.
Lala.
To jest Olaf, to jest Olaf.
No.
Tak? Tak, Olaf.
Lala, bo chyba ci zdjęcie zrobi.